Pompki to jedno z najbardziej kontrowersyjnych ćwiczeń. Niektórzy wykonują dużą liczbę pompek, uważając to za pokaz siły. Inni, chcąc stać się silniejszymi i szybko budować mięśnie, uważają je za bezużyteczne. Kto ma rację? Dowiedzmy się z tego filmu. Przy prawidłowym wykonywaniu, postępując zgodnie z techniką, biorąc pod uwagę obciążenie, liczbę powtórzeń i dobierając odpowiedni rodzaj pompek, ćwiczenie to może być świetnym sposobem na zwiększenie siły i zbudowanie masy mięśniowej. Ponadto pompki mogą zapewnić nieporównywalne korzyści dla Twojej postawy, znacznie wzmacniając łopatki. Liczba pompek, które należy wykonywać codziennie, zależy od możliwości, stanu zdrowia, wytrzymałości fizycznej każdej osoby oraz celu, dla którego wykonywany jest ten trening. Eksperci twierdzą, że aby zauważyć wyniki w ciągu miesiąca, musisz zrobić co najmniej 100 pompek dziennie. Jeśli wsłuchasz się w swoje ciało i zwiększysz częstotliwość wykonywania pompek, zauważysz, jak ich ilość będzie znacząco wpływać na kondycję każdego dnia. Wytrzymałość wzrasta tylko przy częstych ćwiczeniach, a wraz z wytrzymałością znacznie zwiększa się ilość ćwiczeń. Na przykład program SEAL polega na wykonywaniu kilkuset pompek dziennie przez 5 dni w tygodniu. Osoby, które stosują ten program, a rozpoczną w wieku 50 lat, mogą zacząć od 80 pompek na dzień. Program obejmuje codzienne wykonywanie kilku zestawów pompek. Jednak trenerzy sportowi i prowadzący zdrowy tryb życia zalecają wykonywanie około 200 pompek co 2 dni, robiąc to w mniejszej ilości serii. Pamiętaj też, aby nie rezygnować z innych ćwiczeń górnej części ciała, takich jak mięśnie brzucha, nawet jeśli wykonujesz dużo pompek. Mimo to liczba wykonywanych pompek może się różnić, a osoby bardziej odporne mogą wykonywać około 300 pompek na trening. Jak zwiększyć liczbę pompek? Wielu początkujących może nie być w stanie osiągnąć liczby pompek zalecanych przez trenerów, ale przy powtarzających się ćwiczeniach i wielu treningach liczba ta wzrośnie. Jeśli nie możesz zrobić regularnych pompek, palce na ziemi, tułów równolegle do ziemi, łokcie pod kątem 90 stopni, możesz zacząć od pompek kolanowych z tymi samymi ruchami. Podczas wykonywania któregokolwiek z tych rodzajów pompek zaleca się, aby plecy były wyprostowane. Możesz także wykonywać zwykłe pompki na ścianie, aby wzmocnić mięśnie ramion. Gdy twoje ciało przyzwyczai się do tych lekko zmodyfikowanych pompek, możesz dodawać do treningu coraz więcej regularnych pompek. Eksperci zalecają robienie je we właściwej pozycji, nawet jeśli wykonujesz ich bardzo mało. Unikaj robienia pompek w niewłaściwej pozycji, na przykład z wygiętymi w łuku plecami i niewłaściwie trzymanymi rękami. W tym celu najważniejsza jest prawidłowa pozycja ciała.
Czy można urozmaicać pompki? Jeśli potrafisz robić dużo pompek i chcesz osiągnąć inny poziom trudności, spróbuj podnosić nogi podczas pompek. Oznacza to, że zamiast stawiać stopy na ziemi, połóż stopy na parapecie lub krześle. Badanie z 2011 roku wykazało, że ten rodzaj pompki jest bardziej skuteczny niż inne typy i poprawia rozwój mięśni stabilizatora ramion. Sposób, w jaki trzymamy ręce podczas pompek, pomaga nam je urozmaicić i uczynić je bardziej efektywnymi. Im bliżej siebie znajdują się ramiona, tym więcej grup mięśni pracuje, czego nie można powiedzieć o zbyt dużym rozstawie ramion. Jeśli jesteś początkującym, ale zależy ci na szybkich efektach, proponujemy robić 100 pompek dziennie przez miesiąc. Możesz zacząć od serii 5 lub 10 pompek, które będziesz robić przez cały dzień. Jednak pod koniec dnia upewnij się, że wykonasz odpowiednią ilość pompek. Zacznij już dziś i napisz w komentarzach o swoich sukcesach. W efekcie uzyskasz co najmniej 5 pozytywnych wyników. Wzmocnisz górną część ciała, wzmocnisz mięśnie brzucha, staniesz się bardziej energiczny. Przecież pompki poprawiają krążenie krwi, rozgrzewając organizm i pobudzają aktywność mózgu. Twoja gęstość kości wzrośnie. Dzieje się tak, ponieważ pompki działają na różne grupy mięśni, stawy, ramiona i łokcie, pomagając w ten sposób wzmocnić kości i zmniejszyć ryzyko kontuzji. Tempo metabolizmu wzrośnie. Mam więc nadzieję, że sprostasz temu wyzwaniu. Powodzenia i wytrwałości!